A dzisiaj tak sobie spontanicznie przyjechałem na ten, na Rondo Duriana. Miałem jechać na, na murek tradycyjnie, ale dzisiaj sobie przyjechałem na Rondo Duriana. Tu jest tak fajnie, cieplutko, dużo ludzi, dużo motorków. No to jest właśnie durian, taki stawik tutaj jest. Tak, i zna- znajomym powiedziałem, że ten, że dzisiaj ten i... O, kogo my tu widzimy?
Cześć, Rysiu, co za niespodzianka.
Paul! Hello! <laughs>
Co za niespodzianka. Kurde, takie sam koszuli, nie? Nie.
Skąd wiedziałeś, że będę tutaj dzisiaj?
Ja nie wiem, bo ja biegam co wieczór.
A, bo ty biega.
No, no, a.
A, taki jogging, jogging.
Ty słuchaj, miałeś pytać, jak e, zaprosić e, kolegów, czyli Polaków do tej prowincji, tak?
Tak, tak, tak.
Okej. To jest najsłynniejszy pomnik e, tej prowincji, czyli durian, nie? Dlatego, że Kampot jest najsłynniejsze terenie na plantacje e, durianowe, nie?
Mhm.
Czyli mamy najlepsze i najdroższe, nie? To zapraszamy do tego e, miasta, do tej prowincji nad morzem Kambodży. Mamy nie, nie fajne plaże, ale, ale e, natury, góry, rzeki i, i, i wszystko, nie?
Dobrze. E, słuchaj, e, Paul, a powiedz mi, e, powiedz mi, e, dlaczego ten du- dlaczego tego duriana tak czczą? Co, co w nim takiego jest, w tym durianie, w tym owocu, że...
O, po pierwsze jest klimat, tutaj jest e, morskie, dlatego że duriany z innego miasta jest nie jest tak smaczne jak tu, nie? A po prostu to ja nie, nie bardzo lubię tego, e, e, tego, nie? Ale Khmerowie mówią, że to jest najlepsze, najlepsze jak, jak
No właśnie, właśnie powiedz mi, co, co jest w tym najlepsze, jakie tam są, bo tam są jakieś, nie wiem, czy witaminy, czy jakieś związki, czy jakieś ten...
słuchaj, bo to jest, bo to jest smaki nie porównuje na przykład do innego, e, do innych owoców, dlatego że charakter jest inny.
No.
O, można porównywać, że podobny do chlebowca, ale chlebowiec po prostu jest inny, nie? A durian jest inny.
A.
No, tak, tak jak, e, <laughs> no tak jak e, e, u nas, nie? U was, nie?
No.
Czyli e, e, jabłka się różnią od gruszki i tak dalej, nie? To jest, to jest, to jest tak.
A no, no, no. Ale powiedz mi tak, bo, bo dużo osób, dużo osób Mówi, że dla, nie, dla niego skosztowanie duriana to jest coś, bo on strasznie śmierdzi, nie? Że nie mogą się do tego przełamać, że to jest straszny, przy otworzeniu tego owoca, że to jest straszny smród. On mówią tak, że jest straszny smród, ale jak już się przełamie ten smród i się to skosztuje, że to jest niesamowicie pyszne.
Ale, ale dla nas, dla nas to jest e, piękny zapach, ale wiesz, nie? Dla nas to jest inny w ogóle.
A, widzisz.
To jest zapach, to dla nas to jest coś taki pachnący jak, jak no powiedzmy kwiaty, nie?
A, no widzisz, widzisz.
A wy myślicie, to jest, to jest niedobry zapach, ale dla nas dobry zapach, nie?
No, no, no. A, no widzisz, to czyli tak, tak.
Ale, ale przede wszystkim smak jest niesamowity, wiesz, niesamowity.
No to czyli widzisz, to...
No, kiedy będziecie w Kambodży, to zapraszamy do skosztowania tego e, smaku, nie?
To jest...
Okay.
No, to czyli widzisz, coś, co dla mnie może być śmierdzące, to dla, e, dla khmerskiej społeczności może być, dla Azjatów może być to pachnące.
Dla Azjatów, dla Azjatów w ogóle.
I odwrotnie, bo ja zauważyłem na przykład, że coś, co jest smaczne dla mnie, yy, to ja dawałem na przykład, yy, bo oni, bo yy, Azjaci nie, znaczy tutaj Khmerzy, oni nie są przyzwyczajeni do winogronu.
Tak, tak.
Dla mnie winogron jest pyszny, a ja dawałem,
Nie, Od, odwrotnie, dlatego że winogrony są importowane i drogo.
a no, a, ale nie, ale dawałem do skosztowania, dawałem takiej dziewczynie, bo ja jadłem, bo ja bardzo lubię winogron.
Tak, ale no.
I dawałem do skosztowania dziewczynie ten winogron, ona powiedziała, że to jej nie smakuje. No to czyli to są właśnie te takie inne smaki, czyli Azjaci ma...
O, o, popatrz, teraz e, mówimy o du durianie, a niedaleko nas e, sprzedają e, chlebowiec, nie? Teraz zaraz idziemy.
A, to, to jest chlebo.
O, chleb, chlebowiec.
O, może pójdziemy tam, zrobimy krótki filmik.
Dobra, no, no, okej.
Tak, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy teraz o durianie, a, po, a Paul zobaczył e, stoisko, jak sprzedają chlebowce.
Kupiliśmy koło
A chlebowiec to jest taki, to jest taki bardzo, e, bardzo pochodny, e, pochodny owoc do, do duriana. O, oczywiście Paul, Paul już podszedł i Paul już próbuje, bo, bo ten, bo tu dają, dają do, do, do spróbowania.
Zabrał. Takie zwyczaj w Kambodży można brać.
Tutaj pani, pani przygotowuje, jak jej to fajnie idzie.
Mhm.
Tutaj, tutaj.
Bo na obok już e, są kleje i dlatego, że oni muszą mieć e,
No, no, no.
យកមកពូ
I tak to tak wygląda to po tym, po,
e, zbieranie, rozbieranie.
po, po obraniu soku. A tak, a tak wyglądają w całości.
មែនវ៉ៃ កូនកៅឆាយម៉ាំងហ៎
Takie duże.
Okej, ile kupujecie? Tysiąc żariem, zostało. Kilo.
Znajomi kupili.
Same
I tego ja to, ja to próbuję. To jest takie, ja to obieram.
ona robi.
Mm.
Tak.
I w środku jest taka pestka.
No. No. Nie,
No to jest ten, to jest do jedzenia.
Ale wiesz co? Nie jest lepiej cały, wiesz dlaczego?
już idę. No. Mhm.
Bo one się szybko psują. A cały to ja sobie będę segregowała, wiesz?
Jak
I w
Nie,
sprawnie,
lodówce trzymała.
jeśli w lodówce to już można.
jak sprawnie tej pani to idzie.
No, nie do końca, Paul.
Szybko.
Szybko się psuje.
Paul, a mógłbyś jeszcze coś powiedzieć na ten, na temat tego, na tego, tego chlebowca?
No, no, no. No.
Bo on jest taki bardzo zbliżony do duriana, tylko że on, on bardzo ładnie pachnie. Nie.
Ale, ale to jest e, łatwiej, e, nawet, nawet koło swojego domu można sadzić, nie? Tego, nie?
No, no.
A przede wszystkim e, wygląd jest trochę inaczej, bo e, durian jest taki bardziej kolcowy, nie? A to jest tylko taki wygląd, ale, ale smak zu, zupełnie inaczej.
No, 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 no. Zupełnie inaczej, nie?
Bo to jest podobny do marchewki, nie? Tak.
No, no, a,
A durian to jest taki bardziej...
a durian, on ma też taką pestkę, tak jak, tak jak tutaj, bo tu są e, wszędzie pestki, nie?
Tak, ale, ale, tak, tak, ale, ale, ale duża pestka, duża pestka, taki, taki wiesz, nie?
Duża pestka, nie?
Tak, duża pestka, nie?
Czyli jest to pokrewny owoc, ale inny.
Inny, inny, zupełnie tak.
Inny.
Bo to jest, bo tak ja powiem, charakter, charakterystyczne jak, jak e, marchewki, nie? A tamten jak ziemniaki, wiesz?
No. No. A, no, no, no.
Wiesz, taki bardziej, wiesz, nie?
Inaczej. I właśnie tamten, tamten po otworzeniu, tamten jak po, to ma właśnie ten specyficzny zapach.
No, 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 ale...
Ten specyficzny zapach durian ma, że jedni go bardzo lubią, a inni go nie lubią, nie?
Mm, mm. Ale Khmerowie lubią wszyscy, nie?
A, je, a, to, a to jest chlebowiec, a chlebowiec, on nie ma tego zapachu i jest bardzo pyszny, nie?
Tak.
Jego się obiera tej, obiera tej pestki i, i te, ten, ten miąższ, ten miąższ jest bardzo smaczny.
Tak, tak, bardzo pyszne, no. Ale to jest e, odmian malezyjski, nie? A, a kambodżańskie bardziej żółte i miękkie, wiesz?
A, a.
O.
To czyli co? To czyli ten nie jest y, tutaj z, y, z Kambodży? Ten, co tutaj oni sprzedają?
Nie, to z Kambodży, ale odmiany male, malezyjskie, nie? A, tak.
A, odmiana malezyjska, aha.
A odmiana kambodżańska są bardzo żółte i miękkie bardzo, wiesz? Nie?
No ja to skosztowałem, to jest przepyszne.
No, popatrz, popatrz. Ale, ale też lubię.
Przepyszne.
Kurde, to jest kilogram.
<laughs>
O, ja się